Nigdy nie zapomnę tych dni, kiedy słońce i świat lśniły. Energia słoneczna spełniała wszystkie nasze potrzeby, ale jedynie nieliczni byli w stanie kontrolować moc słońca. Byli to wojownicy Inti, których nazywaliśmy dziećmi słońca. Pomagali naszemu ludowi na wiele sposobów. Zapewniali nam zasoby, leczyli nas, a w razie niebezpieczeństwa chronili. Od zawsze powtarzano mi, że zostanę wojowniczką, że to ogromna odpowiedzialność, ale miałam dar, który mógł pomóc mojemu ludowi, więc trenowałam. W końcu nadszedł dzień, kiedy byłam gotowa na dołączenie do nich i przyjęcie słońca. Nigdy nie zapomnę tych dni. Czy to moja wina, że nikt nie znał prawdziwej skali mojej mocy? Po dziś dzień nie rozumiem, co zrobiłam nie tak. Ale to nieważne. Naprawię to, co się stało. Ponieważ jestem Illari. Ostatnie dziecko słońca.